Witam Was, moi drodzy, gorąco i serdecznie. Z tej strony YOUCAN. Przed nami dwudziesty piąty odcinek z levelowania konta Total Battle. No i dziś oczywiście dużo sobie działamy, o czym Wam za chwilkę powiem, bo kilka ważnych rzeczy muszę Wam przekazać, ale trzeba zacząć od przyznania się do błędu, bo wiem, że dość mocno dałem ciała, widzowie. Wiem, zdaję sobie z tego sprawę, kochani, że dałem ciała. Yy, polegało to na tym, że po prostu przez dwa dni nie było odcinków. Yy, no i tu się Wam już, moi drodzy, kochani, tłumaczę z tego, bo się niecierpliwiliście, co się dzieje, że nie ma odcinków, dlaczego to tak. A powód był, moi drodzy, dość prozaicznie prosty. Polegał na tym, że pracuję, cały czas pracuję intensywnie nad czymś i też w planie mniej się udzielałem, ale stwierdziłem, że muszę to jakoś ogarnąć, że nie mogę dać się tak pochłonąć pracy. Siedziałem naprawdę, spałem po cztery, może maksymalnie godziny w ostatnim czasie, moi drodzy, bo tak intensywnie działałem. Działałem, bo tworzę coś wielkiego dla przede wszystkim naszego klanu, dla was również. Dowiecie się o tym niebawem, jak będzie to skończone, to, to wszyscy będziecie wiedzieli, co ja takiego tutaj niesamowitego tworzę, co tak pochłania mój czas. Natomiast chcę oczywiście, żeby między innymi osobom z klanu ułatwiło to yy, wiele w konkursach, aby tych konkursów było też i więcej. Także, moi drodzy, yy, będziemy, będziemy z tym działać. My dzisiaj oczywiście, słuchajcie, działamy dość mocno z ruicznymi oddziałami napaści. I tutaj, tutaj, moi drodzy, staram się w tej chwili z drugiego konta wspomóc słabszych graczy, żeby mogli sobie te punkty uzyskać. Ja sam raczej na tym drugim koncie już żadnych punktów jakoś specjalnie nie zdobędę, bo tam są teraz takie progi, że, że no to jest niewykonalne. No ale chociaż dołączam, staram się dołączać, żeby wspierać te napaści, żeby mogli ludzie się rozwijać, żeby mogli animatorę rozwijać. Także jak najbardziej, moi drodzy, dziś będę w tym kierunku działał. Bardzo ważna informacja, postaram się ten odcinek wrzucić jak najszybciej. Słuchajcie, zobaczcie, moi drodzy, za osiem godzin, kiedy to nagrywam, kończy się triumfalne wyzwanie. I moja gorąca prośba do was, abyście zwrócili na dwie rzeczy uwagę. Czy na pewno tutaj te wszystkie prezenty odebraliście? Znaczy zazwyczaj, jeżeli one są do odebrania, to wam się na, na czerwono świeci, jest to raczej ciężko nie, do, nie zauważyć, ale mimo wszystko wolę was przestrzec, bo to wszystko przepadnie. Po resecie, kiedy wejdzie nowy, nowe triumfalne wyzwanie, to wszystko przepadnie. I nie sztuka tylko odebrać prezenty tutaj, bo macie, moi drodzy, jeszcze sklep. O, ja właśnie sobie odbiorę fragment Kleopatry, bo jakimś cudem na obu kontach udało mi się przekroczyć sto pięćdziesiąty poziom tego triumfalnego wyzwania. Szczerze, nagrywałem odcinek jakiś czas temu, mówiłem, że to jest niemożliwe, że tego nie da się zrobić, kiedy dołączałem do klanu i tak nie byłem tutaj aktywny, a na obu kontach, moi drodzy, udało mi się zrobić, na tym słabym i na mocnym również. Nawet mogę sobie zobaczyć, gdzie mam wyższy poziom w triumfalnym. Zobaczę sobie, bo mam drugie konto też otwarte, żeby wspierać tutaj ludzi.
Na drugim koncie mam sto pięćdziesiąty drugi level, czyli tak naprawdę, widzowie, na drugim koncie, tym mocniejszym, nawet jestem słabszy niż na koncie silniejszym. Czekajcie, tu muszę też do napaści, do Fiony dołączyć. Dobra, zacznij marsz, bo ja lecę teraz na dwa, na dwa monitory, moi drodzy, znaczy w sumie na trzy. Także pamiętajcie, żeby odebrać tutaj ze sklepu wszystkie prezenty, bo to wszystko przepadnie po resecie. Druga rzecz, moi drodzy, bardzo ważna, no to jak klikacie na klan, macie tą Unię Triumfu, zobaczcie, czy tu wszystkie prezenty przez was zostały odebrane i tak samo macie tutaj sklep. Jak widzicie, ja już punktów nie mam, ale czaiłbym się trochę na jeszcze jeden fragmencik Helenki. Przydałby się, nie powiem, że nie. Natomiast no tutaj tych punktów dużo nie zdobyłem, bo wiele mi przepadło, bo dołączałem do klanu kiedy, kiedy, kiedy to tak było w połowie i tak poprzepadało to. No trudno. Ale zwróćcie, kochani, na to uwagę, bo to też przepadnie. I przede wszystkim bardzo ważna rzecz, sobie możecie zawsze kliknąć gdzieś i zrobić zbuduj skrzynia mimika. Zobaczcie, czy macie skrzynię mimika. No ja tutaj już nie mam, wykorzystałem. Chyba tylko jeden klucz w ogóle tutaj miałem, ale zobaczcie, bo ta skrzynia mimika też podnosi ewentualne możliwości awansu. Także też, kochani, bardzo was proszę, pamiętajcie o tym, żeby, żeby tego pilnować, tak? Żeby to nie przepadło. Więcej nagród odbierzemy. No i jak zacznie się nowy sezon Unii Triumfu, kupimy te złote przepustki, to zaczynamy od zera i będziemy te punkty od zera, moi drodzy, zbierali i nowe nagrody będziemy też zbierali jako klan. Ja obiecywałem, słuchajcie, kupienie złotej przepustki jednej osobie i powiem wam tak, wytypowałem jedną osobę, którą poinformuję prywatnie. Myślę, że to jest dobra decyzja, bo tak jak mówiłem, no wielu z was pisało do mnie, że rezygnujecie ze swojej, że dacie radę kupić, więc mam się tym kompletnie nie przejmować i szacunek dla tych osób, bo to naprawdę aktywne osoby do mnie pisały. Jedna osoba też zaproponowała, że też może komuś kupić. Ja nie chciałbym, moi drodzy, pokazywać, komu kupię i dlaczego, bo tak jak mówiłem, chcę, żeby ta złota przepustka komuś pomogła w rozwoju. Będzie to gracz aktywny, który no, boryka się często z jakimiś problemami tutaj w grze przez ograniczenia, a jak będzie miał złotą przepustkę, to tych ograniczeń mieć nie będzie. Będzie mógł sobie tarczę pokoju zamontować i po prostu będzie wszystko, moi drodzy, gites. Także ja jak najbardziej chciałbym takie coś zrobić, ale nie chcę, kochani, tego w żaden sposób robić, że tak powiem, pod publikę. To zrobimy w klanie w taki sposób, że powiem, że przyznaję tą złotą przepustkę jednej osobie i wszyscy w klanie będą widzieli, że o jedną złotą przepustkę przybyło. To już wtedy możecie się domyślać, będziecie przecież listę też widzieli, kto ma tą złotą przepustkę i, i sami się domyślicie. Natomiast ja nie chcę, nie chcę o tym mówić, bo uważam, że takie rzeczy lepiej, mm, lepiej jest robić po prostu, że tak powiem, po cichu. Nie lubię Nie lubię, taki, to jest moim zdaniem zbyt taka poważna rzecz, nie chciałbym się tym w żaden sposób afiszować. Natomiast faktycznie będę starał się tą złotą przepustkę kupić jednej osobie i żeby właśnie jej to w rozwoju pomogło. I myślę, że tak, tak czuję, że to, to będzie właściwa osoba, której to może pomóc. W ogóle, moi drodzy, coś tu się dużo zmieniło, zobaczcie, bo nie wiem, czy wy tak z odcinków kojarzycie. Patrzcie, tutaj było moje pierwsze miasto i jest nadal. I tu była granica klanu. Zobaczcie, nie ma granicy. Co to się stanęło, widzowie? Patrzcie, nie ma granicy klanu. Tu jest granica klanu. Widzicie to? A tutaj był teren G D E. No, tutaj stało moje miasto. Dokładnie w tym miejscu, jak byłem w G D E, stało moje miasto. Słuchajcie, klan G D E się przeniósł na środek klanu, także ym, jesteśmy, jesteśmy, o nie, tu nie będę może dołączał, a może do trzydziestego pierwszego wyjątkowo. Jak wyślę swoją armię na mocnym poziomie, to, to może sobie jedno, a już nawet jest pełna napaść z tego co widzę, więc już chyba nawet nie zdążę dołączyć. Nawet jakbym chciała, tu zresztą animatorem jeszcze maszeruję. To nic, animatorę do czegoś innego wyślemy, to ja sobie zorganizuję jakąś napaść. Także mocno, moi drodzy, robimy te napaści, aby czerwone książki, słuchajcie, um, zbierać. Uzbieraliśmy dzisiaj tych czerwonych książek już koło trzydziestu milionów, także ładnie nam idzie i w ogóle muszę wam też się pochwalić. Moi drodzy, naszą granicą. Zobaczcie, niewiele nam brakuje punktów pomocy, dlatego warto to pomóż kliknąć, bo jak uzbieramy dwa miliony, to będziemy mieli maksymalny terytorium, maksymalne terytorium klanu, także to też na rozwój klanu, moi drodzy, wpływa. Dobra, dołączymy do Daba. Jakoś ja, wiecie, tutaj armii specjalnie, y, jeśli chodzi o te napaści, nie dobieram, bo nie ma na to po prostu, widzowie, czasu. Nie ma na to czasu, także tu jest zawsze szybka akcja. A jakbyśmy mieli te oczekiwanie pięć minut robić, to to też by było, wiecie, za nudno, nie? Ja bym tu chętniej uderzył, nawet wam powiem, na dwudziesty szósty, no bo tak dwadzieścia dwa to tak oszczędnie. Musiałbym Dabowi napisać, jak chcę zrobić większe, to możesz, zaraz mu napiszę, że jak chcę spróbować, to zaraz mu napiszę, moi drodzy. O, napisałem. A, nie z tego konta, no dobra, no ale to, to będzie wiedział.
to będzie wiedział, bo jest tutaj jedna dwudziesta, tu jest dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, lepiej takie troszkę e, konkretniejsze. Dobra, moi drodzy, więc tak jak mówiłem, nad czymś dość intensywnie pracuję i zdradzę wam to, myślę, że już w odcinku, chociaż ludzie z klanu są tak bystrzy, nic się, słuchajcie, przed nimi nie ukryje, że, <laughs> że już się domyślili, kochani, już się domyślili, co ja tworzę. Ale mam nadzieję, że więcej dzięki temu nam się uda konkursów dla was przygotowywać, bo e, czekajcie, łyczek kawy. Ja lubię gorącą kawę, nie lubię, jak mi ostygnie, więc dlatego staram się pospieszyć. Słuchajcie, moi drodzy, bo właśnie podziękowania ogromne dla naszego wspierającego. Dostaliśmy kolejny bilion srebra do podziału na nagrody. Także, moi drodzy, liczcie się z tym, że będzie konkurs dodatkowy wymyślony. Na pewno będzie konkurs, na pewno będzie konkurs, moi drodzy, oczywiście na Blaszaka. Na Blaszaku będziemy musieli się wszyscy mocniej już popocić i też akurat w przypadku tego Blaszaka bym zachęcał y, mocniejszych graczy, żeby oprócz tego, żeby czuwali, żeby też jakiegoś strzała oddali, bo ten Blaszak już będzie miał trzy przecinek pięć miliona chyba mocy i każdy będzie kolejny silniejszy. Przypuszczam, że w tym, w tym, w tym sezonie Blaszaka to dojdziemy, myślę, z tym, z tą mocą Blaszaka do czterech milionów. Także gracze tutaj no, na poziomach G cztery, G pięć to już, to już by go nie ustrzelili. Także też szansa dla graczy, moi drodzy, dla graczy co najmniej co najmniej G sześć, żeby sobie trochę levelowali, proszeni gracze G siedem, żebyście wszyscy się angażowali, moi drodzy, teraz w tego Blaszaka, bo, bo on już się staje silniejszy i to jest ten moment, w którym oczywiście do mocniejszych graczy G siedem, G osiem, jak zwykle gorąca prośba, abyście obserwowali, jaki wynik dostaniecie z tego Blaszaka. Ja tak, jak się nie starałem na moim koncie głównym, bo specjalnie ostatnio uderzyłem na samym początku, żeby zobaczyć, ile punktów dostanę, żeby to łatwo wyliczyć. Więc moi drodzy, jak tak sobie ostatnio uderzyłem, to tak na tym Blaszaku miałem około trzystu tysięcy punktów, trzysta pięćdziesiąt tysięcy. No to łatwo to można policzyć, tak? Jeśli Blaszak ma trzy miliony, trzy i pół miliona, no to musiałbym dziesięć razy sam uderzać bez waszej pomocy, żeby Blaszaka pokonać. I jeszcze dlatego mamy go pod kontrolą, moi drodzy, dlatego Blaszak nam się jeszcze spod kontroli nie wymyka, tak? Jest wszystko gites, no ale, ale jednak, ale jednak trzeba, trzeba jakoś dbać o to, żeby gracze nam się, moi drodzy, jak najszybciej rozwijali. Także to też jest gorąca prośba do tych graczy, którzy, no już G trzy to chyba już nikt nie ma, wszyscy już chyba w większości powchodzili na to G cztery.
Natomiast do tych, którzy weszliście na G cztery, zbierajcie punkty na blaszaku, żeby w miarę możliwości jak najszybciej odblokować G pięć. Jak widzicie na moim przykładzie, da się to w miarę sprawnie zrobić, także nikt was nie pogania tutaj na siłę, ale też robicie to, pamiętajcie, dla siebie. I dam wam pewien argument, dlaczego mi na tym zależy, żebyście zwiększali poziom armii. Odpowiedź, kochani, jest bardzo, ale to bardzo prosta. Czekajcie, tu uczestniczę w marszu, tu zaraz pójdę. Dobra, to Staszek, musisz poczekać chwilę, mistrzu drogi. Odpowiedź, moi drodzy, jest bardzo prosta. E, dlatego, że blaszak będzie rósł, będzie coraz silniejszy i to jest to, co w kółko mówię, że może przyjść moment, w którym silni gracze nie będą w stanie go sami pokonać, bo tych silnych graczy będzie za mało. Dlatego my robimy wszystko, ja robię wszystko, żebyście wy, mając G cztery, jak najszybciej osiągnęli G pięć, ci, którzy macie G pięć, żebyście dążyli do G sześć, no a ci, którzy mają G sześć, żeby jak najszybciej osiągnęli G siedem, żebyśmy, wiecie, żeby to miało ręce i nogi, nie, moi drodzy? Wszystko musi mieć, mieć ręce, ręce i nogi. Także będziemy do tego na pewno dążyli. A, jest jeszcze jedna zmiana proponowana. Ja nie wiem, w różnych planach różnie to wygląda, ale słuchajcie. Też ja też wątpię, żeby to się udało, ale to byście musieli pilnować. Pytanie tutaj oczywiście do osób z klanu w większości. Gdybym wyznaczył od gdzieś piętnastu osób, może maksymalnie dwadzieścia osób ze stałej ekipy, która by wiedziała, jak ma przyznawać punkty, albo by ich po prostu nie mówię teraz o skarbcach starożytnych, tak, bo się zbliża sądny dzień. Czy bezwzględna masakra, sorry, srebrny dzień chciałem powiedzieć. Sądny dzień to jest dzisiaj akurat, a może raz sobie też uderzę, widzowie, kto wie. Może raz sobie uderzę. Tylko jeszcze mamy marsze C P, także jak widzicie, dużo się tutaj dzieje i ciężko się ze wszystkim, kochani, połapać. Natomiast słuchajcie, yy, gdybym wyznaczył takie piętnaście dwadzieścia osób, które byłyby odpowiedzialne za ataki na te skarbce. I te osoby by przyznawały punkty, bo ja mam troszeczkę taką, yy, moi drodzy, wątpliwość, powiem szczerze, gdzie jest ta animatorem moja jeszcze lezie. Ja mam, widzowie, troszeczkę, troszeczkę wątpliwości co do, co do, słuchajcie, tego przyznawania punktów. Mówię też o osobach, które w klanie były, no nie słuchają się do niczego. Wy wszystko rozumiecie, jakoś wam się tłumaczy, jak te punkty na blaszaka przyznawać z tych wież, a ludzie tutaj, którzy byli w klanie, robią sobie samowolkę, więc ja myślę, że zrobiłbym, widzowie, taki myk, że my byśmy sami te... Oj, co się stało? Musi jeszcze Kleopatra przyjść. Armia mi uciekła. Dobra, wróciła Kleopatra. A gdzie ja mam całą armię? A, bo to nie jest to konto. Dobra, widzowie, z którego konta ja chcę dołączać? Czekajcie. Widzicie, sam się zamotałem, bo chciałem do Fiony, słuchajcie, dołączyć yy, na koncie, na koncie G cztery, a, a tak naprawdę powinienem na koncie, Mocniejszym. Dobra, teraz już dołączam do Fiony na drugim koncie, bo się aż zawiesiłem. Widzicie, tak to jest, jak się na dwóch ekranach gra. Dobra, ekipa mocna jest. trzydziesty szósty pierwszy dzisiaj. Będą atakowali. Widzicie, ciężko, ciężko jest, mylą się okienka, słuchajcie, jak jeszcze do was mówię. No, natomiast wracając, słuchajcie, do tych wież, to chcemy zrobić tak, żeby określone osoby mogły te wieże, że tak powiem, atakować. Nikt inny nie mógłby do napaści dołączać, bo skoro ludzie nie potrafią punktów dobrze przyznawać i nie słuchają tego, co się do nich mówi, no to trzeba robotę zrobić za nich. I tyle. Tylko pytanie, trochę wątpliwe dla mnie, czy, bo jeżeli jeszcze ty organizujesz napaść i dołącza do ciebie do napaści osoba, która nie jest y, upoważniona, to okej, możesz tą osobę z napaści wyrzucić, natomiast y, wiecie, no, no jak można kogoś zmusić, jak ktoś, wiecie, będzie tutaj fikał i co, sam napaść zorganizuje, no to co, wtedy jedyna kara dla takiej osoby, jaka mogłaby być, jakby nie słuchała, co piszecie na czacie, no to usunięcie tej osoby z klanu. Z drugiej strony y, mówiliśmy wielokrotnie o tym, że porządki chcemy robić w klanie, bo osoby niektóre, które w klanie były, były dość, yy, no dość się nie słuchały. Ja mówię oczywiście, słuchajcie, o osobach, które w klanie były, yy, które no, były przed naszym dołączeniem. No jeśli się nie słuchają, no to trzeba ich nauczyć, kurczę. Tak mi się, moi drodzy, wydaje. Tak mi się wydaje. Czekajcie, bo jeszcze tu muszę do Daba dołączyć, tylko trochę mi te powroty są trudne z tych napaści. Na tym koncie, widzowie, to ja się jakoś specjalnie nie martwię, ale bardziej się martwię na tym koncie wysokim, tak, że yy, martwię się, moi drodzy, na tym wysokim koncie, bo tam, tam tych punktów tak szybko nie zdobędę. Jeśli chodzi tutaj, no to lada moment powinien wbi-, wbić. Mam, słuchajcie, takie wrażenie, bo myślałem, że dotyczy to mojego konta e, głównego, ale na tym koncie mam G pięć i też to jakoś trudno idzie. Ciągle te napaści robimy. Czy ja mam, moi drodzy, wrażenie, że jakoś poziom trudności może przez grę został zwiększony, że oni te levele tutaj zwiększyli? Dajcie znać w sumie, co sądzicie o tym w komentarzach, bo pewien nie jestem, czy tak przypadkiem nie jest. Dobra, tutaj Nygus ma G pięć minimum, więc jest... O, dobrze jest, okej. Dobrze jest, moi drodzy, damy radę. I ma potwory wysokiego poziomu, więc super. Jest Fiona, Staszek też ma G sześć chyba nawet. Pięknie. Nie, G sześć, no tak, G sześć. Pięknie. I właśnie, gryfy bitewne tutaj najlepiej oddają do tych skarbców. Polador ma G siedem, pięknie, moi drodzy. Także jeszcze dlatego, że mamy taką fajną ekipę, jeszcze mocną, to, to jakby nie musimy się martwić o blaszaka, ale musimy robić wszystko, żebyście właśnie wy jako gracze na niższych levelach mogli w, w tym blaszaku jak najwięcej wycisnąć z niego jak, jak z cytrynki. I konkurs wam znowuż zrobię na blaszaka.
I moi drodzy, chcę zrobić dla was konkurs, dlatego też tak siedziałem tyle dni, no te dwa dni już takie pełne, tak, nad tym, co tworzę, bo, mm, no bo bardzo chcę wam zrobić pewien konkurs, ale no kurczę, no. No nie jest to takie łatwe, widzowie, no nie jest to takie łatwe, bo muszę opracować pewien program, ale już jestem bliżej, bliżej niż dalej. Także myślę, że bez problemu, widzowie, dam radę, wierzę w siebie. Czekajcie, zobaczymy, jakie to pójdą straty zaraz na tej napaści. Obserwujmy napaść Fiony, gdzie ta napaść idzie, tu idą. Znaczy ja tu idę z nimi, z drugiego kąta. Powinniśmy rozwalić tą trzydziestkę szóstkę, bo wiecie, to nie jest jakiś tam zaporowy level. Natomiast te punkty strasznie wolno przybywają. Fajnie, Fiona, że jesteś z nami. Bardzo, bardzo miło nas tutaj ciebie witać. Już, no już jakiś czas jesteś. Fajnie też, że Staszek dołączył na G sześć. Mamy jeszcze Behemota, jest nasza Lenka. No oczywiście Crazy Blondie też już mająca G siedem, Syjon, także tutaj trochę takiej ekipy już mamy, no lekko silniejszej. Tutaj jeszcze Radek i, i, i X, gdzie był ten nasz X? Tutaj X. Także troszeczkę tej ekipy mamy. Patrzcie, że bez strat nawet na drugim koncie poszło. Jak to się stało, to ja nie wiem. Ładnie, ładnie. Także będę starał się jeszcze tutaj trochę podołączać, czy to z obu kont, czy też przede wszystkim... Tak, tak. Tak będzie najlepiej, oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Ja bym mu już tego podesłał dwudziestego szóstego. dwudziestego szóstego. <laughs> Zaszalejemy, słuchajcie, straty biorę, widzowie, na siebie. Teraz ktoś tu napaść organizuje, muszę patrzeć. Aha, to jeszcze D A P jest, dobra. Tutaj cały czas się, widzowie, coś dzieje, cały czas się coś dzieje. I teraz jakby ktoś mnie zapytał, czemu nie organizuję napaści, tylko dałem linka. A niech sobie chłopaki, słuchajcie, organizują. Widzę, że im to frajdę sprawia, że mogą napaść zorganizować, wiecie. Czasem zorganizuję, ale widzę, że ludzie się w to angażują, no co mam im się wcinać? Wolę sobie, wiecie, nie, oni zorganizują, ja dołączę, pomogę. I mają to po swojemu zrobione, wiecie, tak yy, jak najbardziej, nie? Myślę, że to jest dobry pomysł. Niech się cieszą, że sobie mogą napaść. Niech się bawią tą grą, wiecie, mi też o to chodzi, żeby ludzie tu się grą bawili. Dobra, tutaj Staszek robi, no to dołączymy z obu kąt, bo akurat, moi drodzy, akurat tak się składa, że ten dwudziestego szóstego, kurde, to są wszędzie napaści. No dobra, to do Staszka dołączymy tutaj animatora. Trudno się mówi. O kurde, Fiona trzydziesty czwarty zrobił. Za dużo tych napaści, brakuje mi jeszcze jednego kapitana. Od biedy mam Aidae, ale już nie mam tyle wojsk.
Teraz do Staszka poszedłem, no to do Fiony nie zdążę chyba. A do Fiony też głupio by było iść Kleopatrą. Do Staszka spróbuję jeszcze tutaj dołączyć, ale jeszcze mi animatora nie wróciła. Widzicie, ten, te, te powroty to jest jakaś masakra, widzowie. Masakra jest z tymi powrotami. Kurczę, chciałbym do... Musiałbym... Odwrotnie to zrobiłem, widzowie. Źle to zrobiłem, bo... Kurde. Źle to trochę zrobiłem, moi drodzy. Teraz zamotałem. Tutaj chcę do Fiony dołączyć, ale nie mam kapitana. Bym mógł Kleopatrą. Oj, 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 do Staszka już, do Staszka miałem dołączyć. Tu miałem dołączyć do Staszka, dołącz do Staszka. Szybko, pyk, pyk, pyk. Nie wiem, czy zdążę, czy nie zdążę, zobaczymy. Także jakoś tam widzowie sobie z tym radzimy. Oczywiście jak do napaści, to, to kochani dołączam animatorę, tak. Lepszego wyjścia nie widzę. Tutaj w ogóle znowu kapitana nie mam, bo Kleopatra mi jeszcze nie wróciła. Widzisz, sorry Fiona, no teraz do ciebie nie dołączę, bo mi Kleopatra została. I najlepsze wojsko poszło, kurczę, do Staszka. Więc wolałbym nie dołączać. Może lepiej odwołać to i dołączę następnym razem. Chociaż z drugiej strony to jest trzydziesty czwarty tylko level. To też nie ma co paniki siać. A dobra, dołączę. Mam tam jakąś armię G siedem i G osiem. Dołączę. Tak, tak, jadę widzowie na dwa fronty, to znaczy jedny, yy, do jednej napaści dołączam oczywiście animatorę, do drugiej dołączam Kleopatrą. Mówię oczywiście o drugim koncie. Na tym koncie teoretycznie też bym mógł sobie na to pozwolić, ale musiałbym, chociaż w sumie, ja mam jeszcze jakąś tu armię? Musiałbym mieć tu więcej armii, a to konto jest, no nie no, do trzydziestego czwartego raczej im nie dołączę już, słuchajcie. Raczej im tutaj nie dołączę Kleopatrą, chociaż teoretycznie, teoretycznie bym się zmieścił, jakbym się uparł. Może im bym szkód nie narobił, wiecie. G pięć w sumie bym zabrał w większości. Robiłem tak i te szkody szły na mnie. Dobra, dołączę jako... Dołączę, słuchajcie, jako dodatek, żeby nie było pustej napaści. To nie, że... No bo jak mają iść w trójkę, mamy iść, no to lepiej iść już, wiecie, lepiej iść już większą ekipą i, i tyle. No, także tak się dzisiaj, moi drodzy, bawimy. No nie będę tutaj wam jakiejś relacji wielkiej zdawał. Generalnie celem są te książki. No, tu na tym koncie cudów też się nie zdobywa, tak? No bo jak widzicie, no nie mam jakiegoś wielkiego doświadczenia czy czegokolwiek. Tych książek też cudów nie zdobyłem. Ale wiecie, ale grosz do grosza, nie? I się, i się uzbiera. Dobra, to chyba tyle. Ważne informacje przekazałem. Myślę, które miałem wam do przekazania. Nagram wam następny odcinek z wież.
Zaczyna się, przypominam jeszcze raz na koniec, po resecie zaczyna się nowa, nowe triumfalne wyzwanie i nowa Unia Triumfu. Co za tym idzie, co za tym idzie, żebyście prezentów nie zapomnieli odebrać. Dobra. Ja tu zawsze kontroluję, czy odpowiednie osoby mają odpowiedni poziom. No tutaj to G pięć to absolutne minimum. Znaczy najlepiej jakby było G sześć, no ale tu pozwoliliśmy sobie. Teraz tak, dołączyłem do Fiony. To tutaj dołączę do Dawa. I widzicie, widzowie, tak ta sytuacja tutaj wygląda. Tak dołączamy na dwa, na, w tej chwili na dwa konta, słuchajcie, dołączam, nie? W tej chwili, moi drodzy, dołączam na dwa konta. Także tych, tych, tej, tej armii trochę tam jednak trzeba mieć. Trochę, widzowie, trzeba mieć tej armii, żeby, żeby dać radę. Z jednego i z drugiego konta na dwóch kapitanów lecę. No zobaczymy. Zobaczymy. Trochę się tu pobawię z nimi, słuchajcie, pomogę jak mogę, to pomogę. Jak nie mogę, to przez nogę, no i znowu mogę. <laughs> Także, moi drodzy, cały czas jakieś technologie też opracowuję, bo jeśli miałbym wam teraz tutaj dać taką recenzję, to troszeczkę w archeologię poszedłem i tutaj sobie te zapasy smoły zwiększam, dlatego że wyzerowałem smołę i chcę, żeby ona mi się od zera produkowała, także tu będę starał się w miarę możliwości dojść do tego momentu, tylko jak widzicie, no tu punkty już są zaporowe, nie? A później dalej będę szedł w kierunku G, e, już G sześć. No i oczywiście w specjalistach punkty mm, też przeznaczałem, żeby tutaj w miarę możliwości się zbliżać do, do specjalistów piątego poziomu. Myślę, że niedługo ich osiągnę. Dzisiaj też mamy marsz C P, także możliwe, że te technologie też tutaj mi się uda opracować. No już teraz się punkty zaczynają kosmiczne, no ale zobaczymy, zobaczymy. Co to się uda, jak się uda. No to chyba tyle, moi drodzy. Tak z ciekawości aż zobaczę, czy mam bonusy włączone. Tak, na szczęście mam. To chyba tyle w tym odcinku. Taki krótszy dzisiaj odcinek, bo wracam dalej do pracy, działać nad tematem, nad którym, nad którym ciężko pracuję, po to, aby wam to niedługo pokazać i zademonstrować. A wy się, moi drodzy, trzymajcie, nie zapomnijcie, proszę, zostawić łapki w górę, komentarza pod filmem dla lepszych zasięgów. Bardzo mi miło, że oglądacie do końca, bo dzięki temu właśnie będę komuś mógł tą złotą przepustkę kupić. Także tutaj wasze poświęcenie to jest wasza cegiełka w to, żebym mógł komuś właśnie tą złotą przepustkę kupić. No i widzimy się w następnym odcinku. Ja swoją drogą jeszcze będę miał wam do nagrania jeden odcinek w stylu poradników odnośnie kapitanów, bo jest taka jedna rzecz, którą by można dopowiedzieć, jak warto tutaj kapitanów do czego używać, żeby dawało to fajny efekt. Właśnie tak mi taki jeden pomysł do głowy też wpadł. Także się spodziewajcie niebawem takiego poradnika. Możliwe, że nagram go z głównego konta i z tego zobaczymy. Trzymajcie się, moi drodzy, do następnego odcinka. Cześć.